Wewnątrz rotującego dysku gazowo-pyłowego otaczającego młode Słońce, drobiny pyłu zderzając się ze sobą tworzyły coraz to większe ciała. W ten sposób powstały cztery skalne planety wewnętrzne. Pas planetoid składa się z niewielkich kamiennych fragmentów, które nie zdołały połączyć się w planetę. Dalej od Słońca, gdzie temperatura była niższa, w ten sam sposób jak planety wewnętrzne uformowały się skalne jądra planet zewnętrznych. Pole grawitacyjne jąder przyciągnęło jednak zawarte w dysku gazy, doprowadzając do powstania gazowych planet olbrzymów. W zewnętrznej części dysku skupiska lodu i pyłu zostały wyrzucone przez siłę grawitacji planet olbrzymów w najdalsze rejony Układu Słonecznego, gdzie utworzyły wielką chmurę kometarną.
Układ słoneczny powstał około pięciu miliardów lat temu z obłoku międzygwiazdowego gazu i pyłu. Pod wpływem sił grawitacji obłok ten zaczął ulegać kondensacji, tworząc w centralnym obszarze gęstą kulę gazową. Siły te zarazem wprawiały obłok w coraz szybszy ruch wirowy i w efekcie z materii obłoku uformował się płaski dysk wokół centrum. Temperatura w obszarze centralnym wzrosła na tyle, że zapoczątkowane zostały reakcje jądrowe. Gazowa kula przeobraziła się w gwiazdę Słońce. Natomiast z materii dysku wykształciły się mniejsze ciała Układu Słonecznego, planety, planetoidy i komety. Neil Alden Armstrong, dowódca Apollo jedenaście, stanął na powierzchni Księżyca w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Był pierwszym człowiekiem, który chodził po innym niż Ziemia ciele niebieskim. Jego spacer po Księżycu, o którym powiedział pamiętne słowa „to mały krok człowieka, lecz wielki skok rodzaju ludzkiego”, był jednym z najbardziej znaczących zdarzeń w historii ludzkości. Powrócił na Ziemię jako bohater, a jego imię jest do dzisiaj powszechnie znane. Jeden z kraterów księżycowych w pobliżu miejsca lądowania nazwano jego imieniem.
dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Apollo jedenaście wylądował na Księżycu w rejonie Morza Spokoju. Pierwszy zszedł na powierzchnię Księżyca Neil Amstrong, a po nim Buzz Aldrin. Spędziwszy na Księżycu dwadzieścia dwie godziny, z czego dwie i pół godziny poza modułem księżycowym, wystartowali w drogę powrotną, dołączając do Michaela Collinsa, który krążył po orbicie księżycowej w statku macierzystym. Księżyc, jedyny naturalny satelita Ziemi, jest skalnym globem, którego średnica wynosi jedną czwartą średnicy Ziemi. Księżyc nie świeci własnym światłem, lecz odbija promienie słoneczne. Jego bezwodna, pokryta pyłem powierzchnia nie wykazuje śladów życia. Nie ma na nim atmosfery, gdyż grawitacja jest zbyt słaba, by utrzymać cząsteczki gazu. Powierzchnię pokrywają kratery. Lawa wulkaniczna, która przedostała się do niektórych z nich, utworzyła maria, czyli Morze Księżycowe.